Siemano, siemano, po raz kolejny. Za oknem śnieżek pada. Rzadko spotykane w Anglii. Wczoraj ładna pogoda, a dzisiaj taka mała zawierucha. No. Zabieramy się za mielenie suchego zakwasu na chleb maszynką do mięsa. Tak wygląda wysuszony zakwas. Fajnie odchodzi. Fajnie się kruszy. Tutaj do miseczki. To jak wspomniałem, jedziemy maszynką do mięsa. Zobaczymy w przyszłości, jak to się będzie robiło chleb z tego zakwasu suszonego. No. Ponoć można bardzo długo przechowywać. Nawet i kilka lat. Zostawimy próbkę w jakimś woreczku albo słoiczku. Zobaczymy, czy to będzie działać za rok, czy tam dwa. No. Róbcie zapasy. Czasy są niepewne. Zakwas zmielony. Przestało padać. To wszystko na dzisiaj. Nara.